왜 딱딱한 걸 먹어?
<laughs> 잘 먹어요. <laughs> 안 더워, 소희? 아, 좋아. 아, 좋아. <laughs> 오빠, 뭐 하시는 거예요?
소희 해바라기 도와주고.
<laughs> 아, 개더운데?
아, 오빠도 만져줘요. 아, 아이 좋아요.
<laughs>
뜨끈뜨끈. 아, 뜨끈뜨끈해. 아이 좋아.
대박이야, 진짜. <laughs> 와, 아, 귀여워. 소희 안 더워, 진짜? 미쳐버리겠네. 더운데. 아, 자. 와.
그는
Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak widzicie, ubrani w piękne bliźniacze stroje. Jedziemy do teściowej. Sohee jedzie z nami oczywiście. Jedziemy na spóźniony Dzień Rodziców, który był w maju, więc dawno, dawno temu. Ale nie mieliśmy jak pojechać do teściowej, więc dzisiaj jedziemy, takie spóźnione. Plus idziemy na kolację wspólną, na koreańskiego grilla. I wy jedziecie z nami. Teściowa jest powiadomiona, że będzie vlog. Wiozę serniki do teściowej. Upiekłam 2 serniki tym razem, żeby teściowej nie zabrakło. No i widzimy się już tam.
Best we should.
Wesołych świąt. <laughs>
갑자기 생각나.
그래, 가자 가자. Nie wiem, czy to widać, ale to jest wszystko na górce. Tu jest górka z górki. Wszystko jest na górce tutaj, w tej okolicy. To się nazywa Miadong. To jest na północy Seulu. Nie na jakimś zupełnie, zupełnie północy, ale na północy. Kanda, kanda. Widzicie to wszystko?
안녕하세요.
<laughs> 반갑지?
반가워?
<laughs>
어이? 아니, 반가워.
아, 반갑네.
반가워? 반가워?
반갑네.
웬일로 반가워?
반갑네.
뽀뽀 먼저. 뽀뽀.
아, 잘하네.
뽀뽀.
그래도 뽀뽀 잘하네요.
응.
<laughs>
이렇게 이쁘게. 아싸.
이렇게 한 번씩 한 번씩 이렇게 하시면 잘 잘라줘요.
아이, 아까워, 씨.
안에 뭐가 있는지는 모르니까 이제 안에 모습 어떤 건지.
크림 치즈 케이크인데 그냥 치즈 케이크인데 뭐.
<laughs> 다 달라요, 어머니.
그래?
네. 이것도 좀 틀리죠.
어머, 야, 제일 이쁜 걸로 넣어주려고 먹어보자고 이게.
<laughs> 이렇게 하면 돼요. 여기, 여기.
응?
여기 하면 돼요.
젓가락 줘?
Nie wygląda to za pięknie, ale 그냥 손으로 먹어도 될 것 같은데요? 맛있어요?
먹어.
<laughs> 부드럽게 됐네요.
이거 냉동실에서 먹으면 엄청 맛있겠어.
엄청 부드럽게 되네요. 소희. <laughs>
좀 이따 줄게, 기집애야. 얘 맛있는 거니까 너 좀.
맛있다고 하시니 다행이에요.
아니, 너도 먹어봐. 맛있지.
<laughs>
입은 똑같이 얘.
얘 먹을 거 없어?
있어요. 많이 먹었어요.
좀 줘, 우리 할머니도 주게.
할머니. 할머니! 이거 너무 커서 지져서 주세요. 조금씩 조금씩.
요거 요거.
<laughs> 야, 근데 소희 많이 먹었는데? <laughs> 아이고. 아이고, 잘 먹었어, 소희. <laughs>
살이 많이 쪘는데 배땅지가.
그러니까.
그래, 구워줘. 구워줘, 맛있게. 네, 저도 알레르기 있고, 저 별로 안 좋아해요.
나는
<laughs> 많이 드세요. <laughs> Tu mamy kraba. Tu mamy kimchi z wody. Tu się piecze wieprzowina. Tam się piecze wołowina. Więcej kraba. Jakaś sałatka. Tak to wygląda. Mięso jest 4 plus 4. Jak się kupi 4, to 4 za darmo. Wieprzowina. A jak wołowina, to 4 plus 2. Za dużo zamówi i zostanie, to nawet pakują. Więc nic się nie marnuje.
우리 그렇게 뭐 많이 안 먹어.
안 드시래. 아, <laughs> 아이고, 아이고. 안 드신다고. 아이고, 아이고, 아이고. <laughs> teściowa biegnie do Sohi. Wam pokażę, jak biegnie do Sohi. To jest dobre. Biegnie, bo chce być pierwsza, żeby przywitać Sohi. Bo Sohi została w domu, jak poszliśmy do restauracji. <laughs> Biegnie. <laughs> 뛰는 거.
아니, 자기가 자기 제일 건강한 거 느끼고
<laughs> 그니까. No, zjedliśmy kolację dla 8. Niby, że to było dla 8 plus 4, 12, 14 osób, ale to nie było tak naprawdę. To było tak powiedzmy na 6-7 osób tego mięsa. Widzieliście chwyt marketingowy 4 plus 4. Nie, to nie było 4 plus 4, to było 4 porcje po prostu.
폴란드. 폴란드, 폴스카.
아이고, 아이고, 뭐야? 아, 뭐야?
아유,
아, 뭐야? 아예요! 아예요! 아예요!
야, 어떻게 도망쳐 나왔어?
아, 그러게? 어떻게 나왔어? 어?
엄마한테서 도망쳤나 보다.
아이고.
얘를 못 잡아가지고 세상에.
아이고, <laughs> 소희 도망갔어. Więc teraz sytuacja była taka, że teściowa przyszła do domu, żeby przywitać się z Sohee po raz pierwszy, żeby Sohee się cieszyła, więc chciała zobaczyć to, jak Sohee się cieszy.
똥쟁이 아니야.
Więc Sohee się cieszyła przez jakieś 3 sekundy, po czym jak ją teściowa objęła, to Sohee ją pacnęła, wywinęła się z jej rąk, z rąk teściowej i wybiegła nam właśnie na spotkanie. Także uciekła, uciekła i się z nami spotkała, tak jak widzieliście przed chwilą.
야, 이거 또 시간 지난 건 안 먹나 얘. 나 미치겠다.
그쵸, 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 그쵸. 아유, 저희는 항상 신중하게 이렇게 물 마셔요. 저희도 그 소희 그릇에 넣으면 안 마시고 저희한테 와서 컵 달라고 하는 거예요.
또 엄마가
응? 갈게요.
에이,
엄마 어이야 어이야 어이야
갈게요. 또 봐요. 가요.
후이.
조심해서 가.
네, 가요. <laughs> 갑니다. Tutaj jest sklepik, do którego zawsze chodziliśmy.
안녕하세요.
안녕하세요. 아저씨 nas tutaj zna bardzo dobrze. <laughs> 안녕하세요. 안녕히 계세요. 가자, 소희. 소희 갈까? 아니야? 안 가? 하고, 하고, 하고. 산책 갈까? Dzień dobry. Jestem sama, jest godzina prawie 9:30. Po prostu nie mogłam się dzisiaj zwlec z łóżka. Taka niedziela. Bo mamy dzisiaj niedzielę. Tydzień pracuje, dzielnie poszedł do pracy o 6 rano. Miałam taki ambitny plan, żeby wstać z nim, ale nie dało rady. I plan jest dzisiaj taki, że idziemy sobie z Sohee na kawusie. Do parku i na kawusie.
Dotarłyśmy. Sohee jest przeszczęśliwa, obwąchuje każdy krzaczek. I tak jak widzieliście przed chwilą, jesteśmy nad rzeką Han, północna część rzeki Han konkretnie. I jesteśmy w parku, który nazywa się Dasan Saengtaegongwon. Przejechałam przez cały Seul, żeby tu dojechać, bo to jest w Namyangju. My mieszkamy w Bucheon, a między Bucheon a Namyangju jest dosłownie cały Seul, więc trzeba przejechać przez cały Seul. I tak sobie przyjechałam. Niedziela, godzina 11 prawie rano. Pogoda jest przepiękna. Teraz pokażę Wam trochę widoczków z tego parku. W opisie znajdziecie nazwę tego parku i na mapie, na Google Maps, gdzie to się znajduje. Popatrzcie, tu mamy rzekę Han. Niesamowite. Jaka czysta woda w ogóle. Szok. Co i co mówimy? Przy wodzie nie, nie? Nie podoba nam się. Wolimy trawkę. Tam mamy taką grupę uczniów. Wydaje mi się, że jakaś wycieczka szkolna i właśnie pan przez mikrofon im opowiada, kazał im siedzieć. I to są takie wycieczki szkolne właśnie tego typu. No w Polsce też tak często jest, że jedziemy w jakieś miejsce i opowiadamy się o historii albo przyrodzie, więc w Korei, jak widzicie, tak samo to działa. Jak w każdym koreańskim parku latem mamy namioty oczywiście, piękne widoczki. Najczęściej rodziny z dziećmi przyjeżdżają do takich parków, żeby po prostu spędzić razem czas, jak widzicie. Pograć w piłkę, bawić się, pobawić się, pochodzić na spacer. W tym parku są w ogóle też tereny podmokłe, więc tutaj to wszystko to są takie tereny podmokłe, gdzie raczej nie da się wejść. Sohee eksploruje. Oczywiście już się zaczęły upały. Jeszcze nie ma takich typowych koreańskich upałów, to znaczy nie ma tej wilgotności w powietrzu jeszcze, więc powiedziałam, że jest gorąco jak w polskim lecie, jak gorący polski dzień w Polsce. A za jakiś miesiąc, nawet nie cały miesiąc, podejrzewam, że to się zmieni i będziemy mieć te takie wilgotne upały. To się człowiek czuje jak naprawdę jakby wszedł do sauny. Nigdy na to nie czekam, dlatego staram się wykorzystywać teraz ten czas jak najbardziej, żeby właśnie z Sohee chodzić na spacery do ładnych miejsc. Boże, jak to jest pięknie, popatrzcie. Wow, w ogóle ile żyjątek jest, jakieś kaczuszki sobie pływają. No tak. A to rozrywka dla dzieci, wspinanie się na drzewa na linach. Nieźle.
Dotarliśmy do kawiarni, jak widzicie, i zamówiłam sobie, zaraz zresztą zobaczycie, latte oraz taki fajny deser. Nie wiem, jak to nazwać, to jest taka buła z kremem i z truskawkami. Ale najważniejsze jest to, że jest tutaj taras, że można wejść z Sohee i Sohee sobie tutaj teraz biega ze mną. Mogę ściągnąć maskę. Wow! Jesteśmy nad rzeką Han. Popatrzcie na te widoki. Po prostu tak to ja mogę pić kawkę codziennie, nie? Także z takimi widoczkami będziemy sobie tutaj pić. Można przyjść z pieskiem, tu można wypożyczyć łódź nawet. Chyba nie będziemy wypożyczać łodzi, no ale jakby ktoś chciał, to jest. A tu moje zamówienie, czyli tak jak mówiłam, taka buła wielka z truskawką i kremem. Nie wiem, jak ja to całe zjem, ale spróbujemy. I oczywiście kawusia, zwykłe latte. Tak kawiarnia wygląda z zewnątrz, z perspektywy tarasu, na którym jesteśmy z Sohee. Kawiarnia nazywa się Habek i to jest kawiarnia razem z piekarnią. Wow! Trochę się odbijam, ale wow! Przejdźmy się tutaj. Ludzie na pontonach, łódkach. Zobaczcie ten kolorowy ponton. Wow! Ja już prawie mam swoje baterie całe naładowane. Wewnętrzne baterie. Dopiję tylko kawkę. I możemy ruszać z powrotem do domu. Takie wypady na jeden dzień, z pieskiem zwłaszcza, są bardzo fajne, tylko no problem jest taki, że nie wszędzie można wejść z pieskiem. Tutaj nie było problemu, nawet dali miseczkę, sprzedają smakołyki dla psów, także tutaj akurat nie ma problemu, ale w innych miejscach no niestety trzeba sprawdzać. Odtransportowałam Sohee do domu, jak wróciłyśmy, ponieważ Sohee jest mega zmęczona po tej podróży, a ja idę zrobić dzisiaj ważną rzecz, mianowicie jakiś czas temu, tydzień temu bodajże? Tydzień, 2 tygodnie temu? Nie pamiętam teraz dokładnie, ale byliśmy z Sohee na spacerze z Taejinem i stał pan, miał swoją budkę z hot dogiem, czyli te takie placuszki, co w środku mają ten taki farsz z cynamonu i cukru. Taejin chciał to zjeść, ale nie mieliśmy przy sobie gotówki. Ja miałam tylko komórkę i mogłam płacić kartą. Zapytaliśmy pana, czy możemy na przykład przesłać mu na konto pieniądze. A on powiedział, a to nie, to ja na kredyt wam dam. I dał nam 2 hot dogi i następnego dnia poszłam mu oddać i go nie było. Dlatego idę teraz do parku, żeby mu oddać 1000 zł. Jeszcze kupię 2 hot dogi, jeżeli będzie miał. To w ogóle taki pan dziadziuś tam robi i po prostu chce wesprzeć lokalny biznes, że tak powiem.
안녕하세요. 저 저번에 남편이랑 2장 먹었어요. 그래서 예, 2장 더 주시겠어요?
아, 먼저?
그때는 네. 아, 네.
아니, 안 줘도 되는데.
아, 아니요, 아니요. <laughs>
내가 하나 더 줄게.
2개만 주세요. <laughs>
하나 더 드릴게.
아이고, 감사합니다. <laughs>
응? 아이, 고맙습니다.
아유, 감사합니다. 안녕히 계세요. No nie no. Widzieliście to? Dałam mu 2000 won. W ogóle sprzedaję hot dogi za 500 won. To jest kradzież. To jest po prostu rozbój w biały dzień. Dał mi 3. Zawsze musimy mieć przy sobie gotówkę, jak będziemy chodzić do parku w weekendy, bo ten dziadziuś stoi zwykle w weekendy. Będę uzbrojona na następny raz. Moi drodzy, podgrzałam sobie w mikrofali. Są tylko 2, ponieważ jeden już zjadłam. Jeden zostanie dla Taejina, chociaż on mówi, że on nie zje, więc zobaczymy.
Smacznego.
Dziękuję. Pojo? 맛있다. Polecam. Jeżeli idzie o desery, to hot dog to zdecydowanie jeden z moich ulubionych koreańskich deserów, tylko nie mogę ich jeść za często, ponieważ no, sami widzieliście, są jednak mocno tłuste, więc raz na jakiś czas można sobie pozwolić i tak jak mówiłam, jest w moim e-booku, jeżeli chcecie robić, albo możecie przyjechać do Korei i gdzieś spróbować jako street foodu, bo to jest często sprzedawane na ulicy po prostu, tak jak właśnie ten dziadziuś. Sohee padnięta. Ja też już tak powoli zmierzam ku łóżku, więc na dzisiaj się już z Wami pożegnam. Widzimy się w kolejnym vlogu albo filmiku, zobaczymy, co będzie następne, czy jakiś kolejny codzienny vlog, czy może jakaś sprawa do omówienia nam się pojawi. Jeżeli macie jakieś sugestie co do omówienia kwestii społecznych, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Ja wszystkie komentarze oczywiście czytam. Rzadko odpowiadam, ale wszystkie czytam. Więc jeżeli macie jakieś propozycje na przyszłe filmiki, jeżeli chodzi o omawianie jakichś spraw społecznych, jakichś skandali albo czegoś takiego, to zawsze zostawiajcie w komentarzach, bo często zdarza się tak, że potem podejmuję taki temat, więc no dobra. Ja się już z Wami żegnam. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!